Czy można mieć jednocześnie korzenie i skrzydła? Czy musisz wybierać między tym, skąd pochodzisz, a tym, dokąd chcesz iść? Kasia miała 27 lat i czuła, że w końcu wszystko się układa. Po 5 latach ciężkiej pracy jako architektka w małej firmie w Krakowie dostała telefon, na który czekała całe życie. Pani Kowalska? Dzwonię z Nexus Design w Warszawie. Widzieliśmy pani projekty. Chcielibyśmy zaprosić panią na rozmowę o stanowisko senior projektanta. Nexus Design to była jedna z najbardziej prestiżowych firm architektonicznych w Polsce. Projektowali nowoczesne wieżowce, centra handlowe, innowacyjne budynki mieszkalne. Szkło, stal, beton, wszystko, co reprezentowało przyszłość, postęp, nowoczesność. To było dokładnie to, o czym Kasia marzyła od pierwszego dnia studiów. Tydzień później siedziała w lśniącym biurze na 20. piętrze warszawskiego wieżowca. Za oknami panorama miasta, nowoczesnego, pulsującego życiem, pełnego możliwości. Dostała ofertę. Dobra pensja, międzynarodowe projekty, szansa na rozwój. Wszystko. Potrzebujemy decyzji do końca tygodnia, powiedział dyrektor, podając jej umowę. Kasia wróciła do domu w Krakowie z sercem bijącym z ekscytacji. To był jej moment, jej przyszłość. Wszystko, na co pracowała. Tego samego wieczoru zadzwonił telefon. Tata. Kochanie, powiedział jego głos, zmęczony, cichy. Nie chciałem cię martwić, ale nie daję rady z warsztatem. Ręce mnie bolą. Lekarz mówi, że to artrytyzm. Muszę zwolnić tempo. Warsztat. Rodzinny warsztat stolarski w małym miasteczku pod Krakowem. Miejsce, gdzie Kasia spędziła każde dzieciństwo. Gdzie jej dziadek uczył jej ojca. Gdzie jej ojciec nauczył ją rozpoznawać dąb od sosny po zapachu. Gdzie ręce trzech pokoleń kształtowały drewno w meble, które służyły ludziom przez dziesięciolecia. Tato, ja właśnie dostałam ofertę w Warszawie. Cisza. Długa, ciężka cisza. To wspaniałe, kochanie, powiedział w końcu. Jestem z ciebie dumny, zawsze byłem. Idź do Warszawy, nie martw się o warsztat. Jakoś sobie poradzę. Ale Kasia słyszała w jego głosie to, czego nie powiedziała. Ból. Nie fizyczny, emocjonalny. Ból człowieka, który widzi koniec czegoś, co budowało jego rodzinę przez trzy pokolenia. Tego weekend pojechała do domu. Do małego miasteczka, gdzie domy stały tak blisko, że można było słyszeć śpiew sąsiada, gdzie każdy znał każdego, gdzie nic nie było nowoczesne, ale wszystko było prawdziwe. Warsztat wyglądał tak samo jak zawsze. Stare drewniane drzwi, zapach trocin i lakieru, Narzędzia wiszące na ścianie, niektóre starsze niż ona, niektóre starsze niż jej ojciec. Ale teraz warsztat był pusty. Tata siedział sam, patrząc na swoje spuchnięte ręce. Tato, powiedziała Kasia, siadając obok niego. Idź do Warszawy, Kasiu, powiedział cicho. To twoja przyszłość. Nie możesz zostać tu dla mnie. A co z warsztatem? Sprzedam albo zamknę. Wszystko się zmienia. Ludzie teraz kupują meble z Ikei. Nikt nie chce starych, ręcznie robionych rzeczy. To koniec epoki. Kasia rozejrzała się po warsztacie. W rogu, przykryty płachtą, stał coś dużego. Podeszła i odkryła. Stół. Wielki, solidny, drewniany stół. Dąb. Ręcznie rzeźbione nogi. Połączenia bez gwoździ, tylko drewno i stolarska precyzja. Co to jest? Zapytała. Tata podszedł powoli. To był pierwszy projekt twojego dziadka. Zrobił go w 1972 roku, kiedy otwierał warsztat. Powiedział mi wtedy, synu, ten stół będzie stał, kiedy my już będziemy w ziemi, bo dobra robota nie umiera. Kasia dotknęła stołu. Powierzchnia była gładka, wypolerowana latami użytkowania. Ale pod rękami czuła coś więcej. Czuła godziny pracy, czuła miłość, czuła wartości. Dziadek miał rację, powiedziała cicho. Ten stół przetrwał 50 lat. Ile przetrwają moje szklane wieżowce? Tata spojrzał na nią. Kasiu, nie porównuj. To są dwa różne światy. Ty projektujesz przyszłość, my tworzymy przeszłość. Ale co jeśli, Kasia zawahała się, co jeśli przyszłość potrzebuje przeszłości? Przez następne dni Kasia nie mogła przestać myśleć o tym stole, o solidności drewna, o precyzji połączeń, o pięknie rzeczy zrobionych powoli, starannie, z szacunkiem dla materiału i rzemiosła. I wtedy zrozumiała coś fundamentalnego. Przez całe studia uczono ją, że nowoczesność to szkło, stal, minimalizm, że stare jest przestarzałe, że tradycja jest przeciwieństwem postępu, że żeby iść do przodu, musisz zostawić za sobą przeszłość. Ale patrząc na ten stół, zrozumiała, że to nieprawda. Prawdziwa nowoczesność to nie odrzucanie przeszłości, to budowanie na fundamencie przeszłości. To branie mądrości pokoleń i łączenie jej z wizją przyszłości. Zadzwoniła do Nexus Design. Panie dyrektorze, mam propozycję. Chcę przyjąć tę pracę, ale pod jednym warunkiem.
Tydzień później Kasia stała w warszawskim biurze, przedstawiając swój pierwszy projekt. Ale to nie był zwykły szklany wieżowiec. To był budynek, który łączył nowoczesną architekturę z tradycyjnymi polskimi elementami. Drewniane akcenty, ręcznie robione detale, połączenia inspirowane stolarstwem. Szkło i stal, tak, ale także dom, rzemiosło, dusza. To jest, dyrektor szukał słów, to jest coś zupełnie nowego. To jest coś bardzo starego, poprawiła Kasia, połączonego z czymś nowym. Projekt został przyjęty, a potem następny i następny. Kasia stała się znana z projektami, które łączyły nowoczesność z tradycją. Budynki, które szanowały przeszłość, jednocześnie patrząc w przyszłość. Ale najważniejsza zmiana zaszła gdzie indziej. Każdego piątku Kasia wracała z Warszawy do małego miasteczka, do warsztatu. Nie żeby pomóc tacie, chociaż pomagała, ale żeby się uczyć. Uczyć się od niego tego, czego nie uczą na żadnych studiach. Cierpliwości, szacunku dla materiału, mądrości rąk. I powoli warsztat się zmienił. Tata nie zamknął go. Zamiast tego zaczęli robić coś nowego. Meble, które łączyły tradycyjne techniki z nowoczesnym designem. Stoły jak ten dziadka, solidne, ręcznie robione, ale z nowoczesnymi kształtami. Dla ludzi, którzy chcieli czegoś autentycznego w świecie masowej produkcji. Rok później Kasia stała w warszawskim biurze, patrząc przez okno na miasto. Ale na jej biurku zamiast szklanego blatu stał mały drewniany stolik, zrobiony przez tatę, z dębu, ręcznie, z miłością. Dyrektor zauważył. Ładny stolik. Dziękuję, odpowiedziała Kasia. To moje fundamenty. Fundamenty? Tak, uśmiechnęła się. Nie możesz budować przyszłości bez fundamentów. I najlepsze fundamenty to te, które były testowane przez pokolenia. Tego wieczoru, wracając do domu, Kasia pomyślała o dziadku. O jego słowach: dobra robota nie umiera. Miał rację, ale nie tylko o stole, o wartościach, o tożsamości, o tym, kim jesteśmy. Nie musisz wybierać między korzeniami a skrzydłami. Najsilniejsze drzewa to te, które mają głębokie korzenie i wysokie gałęzie. Jedno bez drugiego nie istnieje. I zrozumiała, że prawdziwa nowoczesność to nie zapominanie, skąd pochodzisz, to pamiętanie i budowanie na tym czegoś pięknego. Dziękuję za obejrzenie tej historii. Jeśli podobała Ci się, proszę, polub ten film i zasubskrybuj Polska Mądrość, aby otrzymywać wszystkie 5 historie z serii Tradycja i Nowoczesność.